Protestujący nie chcą importu żywności z Ukrainy i Zielonego Ładu. Kierowcy nie chcą stać w korkach, a teraz spędzili w nich rekordowo dużo czasu. To był największy i najbardziej dotkliwy z dotychczasowych protestów. Niemal 600 demonstracji rolników sparaliżowało dziś kraj. Robert Gusta.
Stryków niedaleko Łodzi, skrzyżowanie autostrad A1 i A2, jeden z najważniejszych węzłów komunikacyjnych w Polsce. Wjazd od rana był blokowany przez protestujących rolników.
Rolnicy są zdeterminowani, no nie mają wyjścia, tak? Po prostu wychodzimy i działamy.
Najwcześniej, bo już o 5:30 rano, rolnicy pojawili się w centrum Katowic.
Proszę bardzo.
Rozdawali przechodniom jabłka na asfalt, rzucili brony. Kierowcy natychmiast stanęli w korkach.
No trochę chciałabym się dostać do pracy po prostu, no ale rozumiem, okej.
Protestujący w całej Polsce wyjechali na autostrady, drogi ekspresowe i te lokalne. Kolumny traktorów w niektórych miejscach liczyły po kilkaset pojazdów. Protestujący skupili się na głównych węzłach komunikacyjnych i wjazdach do największych polskich miast. Kierowcy nie kryli zdenerwowania, nie brakowało też tych, którzy mimo potężnych utrudnień i zablokowania dróg
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna.
starali się zrozumieć intencje protestujących.
Cel na pewno jest słuszny, ale uważam, że może niekoniecznie forma strajków jest odpowiednia.
Duży problem. Надо на Литву ехать, но duży problem do этого.
Zielony Ład, niekontrolowany napływ żywności z Ukrainy i ograniczenia w hodowli zwierząt to od początku rolniczych protestów trzy najczęściej wskazywane problemy.
Nie chcemy że tak naprawdę żadnych dopłat. Chcemy godną płacę za naszą pracę.
Nasze postulaty były jasne, klarowne, złożone przez wszystkich rolników w Polsce, jednakowe i do tej chwili nic w rzeczywistości się nie zmieniło.
W Białymstoku frekwencja w niektórych szkołach spadła do 30%. Wielu uczniów z powodu zablokowanych dróg nie dotarło na zajęcia.
Podjęłam decyzję, żeby dzisiejszy dzień był dniem, w którym nie wprowadzamy nowego materiału, nowych treści.
Wszędzie w miejscach tych zgromadzeń pracują policjanci. Policjanci też kierują kierowców na objazdy. Te informacje o proponowanych objazdach, bo takie przygotowaliśmy już wczoraj, były udostępniane.
Tak w południe wyglądało zablokowane centrum Gdańska. Kiedyś w tym miejscu pod koniec lat 90. ulice blokowali stoczniowcy. Traktory pojawiły się też w śródmieściu Krakowa. Protest w większości miejsc przebiegał spokojnie. Kończył się zwykle na słownych utarczkach.
Ja jestem rolnikiem od 40 lat i zajmuję się teraz biurokracją. No to ci ludzie, to nie o to chodzi.
Domagamy się dialogu. Nam nie zależy na tym, aby blokować miasta, wywalać obornik czy utrudniać ruch mieszkańcom.
Rolnicy zapowiadają, że będą protestować do skutku.